Dzień dobry wszystkim w poniedziałeczek, poniedziałkowy wieczór. Powiem wam, że dzisiaj taki miałem zakręcony dzień ogólnie, że nawet i nie było kiedy ponagrywać. Naprawdę intensywny. Ogólnie ranek rozpoczął się spokojnie. Myślałem, że dzisiaj będzie naprawdę lekki, spokojny dzień. Miałem jeden biznes do załatwienia. Chwilę nawet na spokojnie tam posiedzieliśmy, porozmawialiśmy. Ale o tym jeszcze będzie za momencik. To można powiedzieć sedno dzisiejszej sprawy. No i cóż, przyjechałem, tak zająłem się robotą. To w międzyczasie parę rzeczy mnie tutaj przejęło o uwagę. No i tak finalnie wyszło, że teraz jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia. Kończę obrządek. Kamera na główkę. Sorry za pewne zawirowania, ale tak to wyszło. Czekajcie, o, ustawię jakoś tak w miarę po ludzku. No i dobra, kurczę. Bierzemy się za robotkę. I dzisiaj troszeczkę mi potowarzyszycie, także vlog będzie, można powiedzieć, taki nurski monolog. Ogólnie co, podgarnąć. Światło się świeci na oborze, nie, trzeba będzie zaświecić później, to mi przypomnijcie, żebym zaświecił. Podgarnąć tutaj ee, i yy, nawozić kiszoneczki tam do obory. Ze cztery wycinaczki. Na szczęście, aj, szyby zaparowały. W lusterkach nic nie widać. No i taki koniec dnia. Już yy, na filii poobrządzane. Sobie wcześniej w międzyczasie poobrządzałem. Ale ogólnie co, dzisiaj te ustrojstwo jedno montowane było, o którym za moment wam, za moment wam pokażę. Nie chcę tutaj na sucho mówić, bo to wiecie, na miniaturce będzie e, widać. Ogólnie chodzi o ten siewnik do poplonów. Co i jak i dlaczego to, to w późniejszej części filmu, jak tutaj się ogarnę. E, I cóż, no, w międzyczasie sobie myślę, ładowarkę ogarnę. Jeszcze ją przesmaruję po tym wożeniu słomy, bo już tam tych motogodzin tam około trzydziestu wyszło od poprzedniego smarowania, bo to tu, tam, siam i, i no naleci. No jeszcze siana w sobotę przywoziłem. Także się tych godzinek narobiło. Mówię, przesmaruję, bo teraz wciul roboty na tą ładowarkę, jeszcze te siano powozić, to tamto, oborniki powywozić. Może jak się uda i niech będzie. No ale ogólnie trzeba często smarować, szczególnie w dżejkach ten główny sworzeń tylny.
Bo one mają, no, no tutaj to newralgiczny punkt konstrukcyjny w nich jest. Kto, kto wie, kto miał z tym styczność, temu tłumaczyć nie trzeba. A kto nie miał, to niech sobie odrobi pracę domową i, i się dowie. <laughs> Ja nie będę mówił. E, także tak. E, już przyprowadziłem ładowarkę. W międzyczasie tam tata wiercił płaskowniczki. Mówię, to sobie przesmaruję. E, przygotuję, podolewam tak. Płyn do spryskiwaczy się skończył. E, to oleju od hydrauliki, jak wtedy mi wąż od wycinaka strzelił, to nie dolewałem, to mówię, doleję. Niech będzie e, poziom, bo było na minimum. A w międzyczasie przyjechał kuzyn. No tak zdziwiony, bo tam nawet mi to wypadło z głowy. Przyjechał, no i tak chwilę pogadaliśmy. No i pamiętacie, jak do opryskiwacza Johnny'ego szykowałem, to wziąłem od kuzyna, pożyczyłem zaczepu Pitona na tą listwę. E, z tego tytułu, żeby po prostu z listwą wałek WOMP kolidował od, e, od, od, od opryskiwacza i żeby codziennie nie wyjmować tej listwy, to pożyczyłem Pitona, miał mi ogarnąć ten kuzyn gdzieś tam w dobrej cenie jakiś używany. Piton mówi, ale w międzyczasie masz mój, jeździ na moim. No i dzisiaj przyjechał jego brat, mówi, kurde, ciągników całe podwórko, a ja nie mam do czego szambiarki uczepić, bo tych zaczepów nie ma. Żaden nie pasuje. To i muszę wziąć od ciebie, mówię, wezmę, kiedy tam po szołos będziesz mierzył? Ja mówię, dopiero rano, a to ci wieczorem odwiozę te, ten zaczep, to tyle, co sobie szambo wywiozę i później mi nie będzie potrzebny. Ja mówię, ale słuchaj, ja mam listwę, teraz do opryskiwacza nie biorę. E, na ten moment po prostu listwę sobie założę. Już mi nie odwoź tego pitona, będzie mój, to sobie go wtedy zapakuję i gra gitara. No i wiecie, no i troszeczkę się zeszło, bo trzeba było wyjąć tamtego, tamtego zaczepa, tą listwę później założyć. I też znowu parę chwil wcięło. Później obiad zaraz się pojawił w międzyczasie. Po obiedzie w końcu tą ładowarkę ogarnąłem. Pogoda się skiepściła, skończyła się robota, tutaj można powiedzieć warsztatowa. Zaczęło padać, no to co, biorę się za obrządek, nie będę stał jak widły w gnoju. No i tak, tu poobrządzałem, tam poobrządzałem, pojechałem na filię, poobrządzałem. W międzyczasie tutaj sobie koleżanki dojadły tą kiszonkę. I ten. I teraz jest dobry moment do przywiezienia kolejnej z jak najmniejszymi stratami. Tak ogólnie dzień zleciał, można powiedzieć. A to jeszcze trochę nerwówki, powiem wam szczerze, że z tym YouTube'em to jest tak, że Za dużo ludzi tu lokalnie ogląda i niektórzy mają naprawdę ogromne problemy z tym, że ja coś tam robię takiego czy owakiego. Jakby im tyłeczki ściskało. To tylko tak wam mówię informacyjnie, bo broń Boże, ja nie, to nie jest dla mnie powód, żeby, żeby rezygnować z nagrywania. Bo jednak za dużo troszeczkę też e, pracy włożyłem w rozwój tego kanału na YouTubie i za dużo was jest, żeby tutaj tak zostawić dla, dla czyjegoś bólu dupy, za przeproszeniem. Niech se go ściska dalej, ja i tak robię swoje dalej po kolei i, i mówię, i to się nie odnosi wczorajszego filmu, tak żeby była jasność. E, tak więc powoli przemy do przodu. E, jeszcze taka, można powiedzieć, powrót do niedzieli, bo już nie nagrywałem, co się na gospodarstwie dzieje i ogólnie do hodowli. Jesteśmy przy zbiorniku. Przed dzisiejszym pompowaniem było już e, równo tutaj mniej więcej z tym ostatnim poprzecznym, co widzicie, to są pasy do niego zapięte, to jest gdzieś trzy czwarte zbiornika. Dzisiaj dopompowałem, to pewnie jakieś piętnaście dwadzieścia centów jest, czy piętnaście gdzieś po jednym pompowaniu e, nad tą, nad ten, na ten e, poprzeczkę. Także już ze trzy cztery razy i trzeba będzie patrzeć, czy się nie przelewa. Ale myślę, że do tego czasu to już zacznę opróżniać ten nurski Sejm, że tak to powiem. A i wracamy do hodowli. No to co tam się dzieje na hodowli? Wczoraj przy niedzieli wreszcie miałem chwilę powpisywać wszystkie inseminacje do sola i się okazało, że mam do kontroli ciąży trzydzieści jeden jałówek i jeszcze dziewięć do krycia, także czterdzieści sztuk do badania na U S G, nim pojadą tam na filię, także wow, ho, ho, się trochę tego narobiło. No ale cóż, no trzeba będzie zrobić te badanie U S G, bez tego, bez tego nie ani rusz. Po prostu chociażby te w stanowiskach chcę przebadać, które są poczepione, żeby później za nimi nie biegać. I ewentualnie jakieś tam hormonoterapię, to już zastrzyki czy inseminacje to już będzie łatwiej, bo to nie będzie tyle na raz, tak? Będzie mniej. I też nie wiem, czy sobie tego właśnie nie podzielę na część tutaj na stanowiskach i za dwa trzy dni ee, zrobić po prostu betlejemkę. Także troszeczkę się zdziwiłem tą ilością, <laughs> bo dawno na jałówkach nie było U S G od wiosny. I tak to sporo było zacielanych. Sporo właśnie ruje miały i tak większość z naturalnych, tam chyba najstarsza niekryta to szesnaście czy siedemnaście miesięcy ma wieku, także jeszcze nie, nie przeciągnięte, także w miarę one wystartowały fajnie, wiecie, zawsze jakaś tam się zdarzy, co zostanie później, jak się to przeoczy, no ale to jeszcze nie jest taki wiek, żeby tego po prostu, żeby to było o, za późno i tragicznie.
No i dobra, co jeszcze z hodowli? Z hodowli, bo też dawno nie było nic o hodowli. Krówki przeszczepione zostały na, na tą, no, jak to kurna, ojejku, na końcu języka mam, na tą chorobę grzybiczą, na świerzba, o, na świerzba, na tą chorobę grzybiczą skóry, która mi się wdała, nie wiem skąd, nie znam źródła, no dwa są, dwa są podejrzenia, albo przyjechało to w słomie, bo też podobno jak tam gdzieś na polu sterta czy coś, czy jakaś wilgotna słoma, może to się wdać i jak na polu to lisy jeszcze przenoszą tą, tą grzybicę skóry. O, no właśnie, grzybica już na końcu języka, już dzisiaj to nawet po tym kotle to się i wysłowić nie mogę odpowiednio, no to po tej grzybicy właśnie to mo- mogą lisy przenosić, a druga kwestia to ktoś mógł z zewnątrz, z innego stada po prostu, e, nie chcę mówić konkretnie, bo to też nie, nie wiem kto, nie wiem jak i jakim cudem, wystarczy, że na ubraniu przeniósł, zniósł, gdzieś się otarł zwierzę i e, najpierw o chore, a później u mnie i też mogło się to przenieść, także no różne wektory mogą być, więc tutaj no ciężko to stwierdzić, ale jedno jest pewne, teraz jest dobry moment, żeby z tym powalczyć, póki jeszcze końcówka lata jest, bo jak zimą się oborę zamknie, będzie wilgotność w niej większa, no to będzie trudniej z tym walczyć. No na jałówkach fajnie to już zadziałało, e, sprawdza się ta szczepionka, ten lek czy to szczepionka, nie wiem jak to tam prawidłowo nazwać, ale ogólnie dało radę to i na krowach. No na krowach jeszcze nie ma problemu, tam kilka sztuk takie delikatne plamki gdzieś tam ma przebarwienia, ale z doświadczenia wiem, że to się będzie roznosić szybciutko, także lepiej to zainterweniować wcześniej. Już za dwa tygodnie szczepionkę mam, tylko wiadomo, nie było momentu dobrego, żeby to, żeby to kurczę podać. A wczoraj przy niedzieli poszedłem wcześniej do obrządku, tak jak mówię, i sobie przy dojeniu poświęciłem tę tą godzinkę i te szczepionki podawałem. Jak dobrze pamiętam, to dziewięć opakowań było, czy osiem, czy dziewięć, jakoś tak. Także jedno sobie zostawiłem na zapasie, jedno więcej było kupione. W razie jak któreś trzeba będzie powtórzyć, bo tak widziałem na jałówkach, to, to sama, ta sama historia, bo niektóre za pierwszym razem, które na, najmocniej były po prostu dotknięte, to jedna dawka nie dała, to i później dopiero po gdzieś trzech, czterech tygodniach powtórzyłem i I to dopiero przyniosło zamierzony efekt, że jedna jest awaryjna, w razie może gdzieś tam któraś mi przemknęła, bo chociaż te, co ostatnio zasuszałem, to jeszcze, e, to jeszcze też przeszczepiłem. Ojejku, to jest tak ciasno, że ja ci kręcę. Jak się jeszcze gada i chce wyjechać, to już w ogóle. No. Mam nadzieję, że błotnika nie urwałem. To dopiero by jaja były. No ale chyba nie. No. Najgorszy pierwszy wycinek, bo trzeba najdalej wjechać. Już przy następnym jest dużo mniej. I chyba coś czuję, że muszę ośki skalibrować, bo gdzieś się chyba rozjechała zbieżność. No niestety ten typ tak ma. Jest ok, jest ok. Dobra, cac. Lecimy po następne. No i dobrze, tyle tak tytułem wstępu. Wiem, dzisiaj będzie taki niezachęcający film, ale, ale no wybaczcie, nie było kiedy nawet i wziąć tej kamery i cokolwiek ponagrywać, bo cały dzień coś gdzieś, coś się działo. Ale dobrze, nie będę tu już smęcił tych monologów nurskich. Skończę robotę i nagram wam z tym siewnikiem do poplonów i wyjaśnię co, jak, gdzie i kiedy i, i dlaczego. No i dobra, co my tu mamy za specyfik? No, siewnik poplonów A P V E S M trzy. Taki najprostszy, można powiedzieć, i jego historia jest taka, że wspominałem na którymś vlogu, że będę kupował taki rozsiewacz i znajomy się odezwał, tym siewnik do poplonów, przepraszam, to do rozsiewacza to jeszcze tu daleko. No, siewnik do poplonów i znajomy się odezwał, ty słuchaj, mam taki nieużywany, ja go kupiłem i w sumie nie używałem i się nie zanosi, że będę używał, także mogę ci odsprzedać. Mówię, pomyślałem, kurczę, te A P V chwaliliście, czemu by nie? Bo początkowo miałem wziąć taki z tych prostszych, tańszych z internetu, byle co, aby wiecie, aby rzuciło, aby było. I w sumie na dobre wyszło, bo dzisiaj był u mnie kuzyn i właśnie patrzył, jak to montujemy, że miał właśnie taki ten prosty i to bez przerwy coś się tam knociło, a to się silniczek spalił, a to coś nie łączy i ciągle coś, jakieś problemy były, a tak jak rozmawiać, te A P V właśnie dają radę. No zresztą zobaczymy, jutro będą testy polowe, sam jestem ciekaw, jak to będzie działało, co to przyniesie ten pierwszy dzień testów. Póki co zamontowany na szybko, bo pomysł był najpierw pierwszy na hydropak.
No ale to trzeba belkę uspawać. On w sumie ma też uchwyt z przodu na ramce, nie wiem, czy to będzie widać, teraz nie będzie, bo światło słaby, ma taką ramkę z przodu i są tam zagwintowane otwory, żeby do łącznika górnego go przystosować, czy też na przedni tuz, czy też na ten hydropak. W sumie rozstaw mam hydropaka taki sam jak na przednim tuzie, czyli naprzemiennie można albo tu, albo tu byłoby takie coś montować. I być może na przyszły sezon się rozgrzeszę. Zresztą zobaczymy po tych testach. No tutaj pierwsze co, no tak, wziąłem go, mówię, kurczę, mam rozsiewać ten siewnik do poplonów, ale nie mam co siać. No to Passerati od razu ogień, rura tutaj do Ciechanowca i kupiłem te habazie wszystkie na ten poplon mi potrzebne. No i dobra, i montujemy. I kurczę, pierwsza myśl była taka, że te kwadratowe takie cybanty kupić i to do ramy. Tu rama jest sto na sto na talerzówce i to do tego przytwierdzić. I teoretycznie byłoby wszystko cacy, ale kurde, nie mogłem dostać w tym Ciechanowcu. Jestem w sklepie, kurczę, w tym Interagro i mówię, że takie coś. Oni mówią, a do czego? No do tego, do tego. Mówi, najlepiej zrób na płaskownikach, i bo płaskownik ci lepiej będzie trzymał. Te cybanty będą się przesuwać, będzie to się obruszać. I faktycznie, no i zrobiliśmy, tylko że tak, tam jest takie łączenie tego poprzeczne i trzeba było go unieść. No to i u góry płaskownik, jednego mało, dwa, bo jest na tym profilu naspawanek taki łącznik. Tego teraz dzisiaj nie zobaczycie, ale jutro najwyżej wam pokażę, jak będziecie ciekawi, ale uwierzcie na słowo. No i trzeba było unieść, no to dwa płaskowniki. No i ta strona była ok, ale tutaj przeszkadzało te połączenie i po prostu tyle co płaskownik by się wsunęło, ale już śruba nie łapała, no spawać w tym to nie bardzo. No to tata powiercił tu otwory szybko, bo ja to akurat wtedy to inne rzeczy ogarniałem i to po prostu jednym płaskownikiem tu i tak na przelot i no i trzyma, no to jest po prostu na szybko zainstalowane. Zobaczymy, co dalej to przyniesie, a może miejsce będzie dobre. Ja wiem, że najlepiej to by było na przednim tuzie to zamontować. To by było perfekto, bo wtedy talerzówka wszystko przemiesza i jest git, gicior, tak? Ale jest taki mały szkopuł. Też tego wam dzisiaj nie pokażę. Kabel do sterownika, bo tam jest ogólnie sterownik, którym się włącza tą tarczę wysiewającą, ustawia się obroty tej tarczy i tudzież zamyka, otwiera klapę. No jak się go wyłączy sterownik, wtedy wyłącza się silnik. O, to na tej zasadzie działa. No i kurde, zamocowałem go sobie fajnie na uchwycie tam od prasy, od sterownika. Przydało się nawet lusterko zbite od J C B, bo ten uchwyt taki na rurę był, kurczę, pasowny. Wszystko ok. Podłączać kabla za krótko. No i tak samo na przednim tuzie byłoby za krótko. Instalacja elektryczna też to jest banalnie proste, bo do akumulatora mamy już dwie zarobione końcóweczki, tylko do klem przykręcamy, plus i minus. Kabel zasilający, pyk, jest jedna kostka, wpina się w sterownik, druga tu do tego. Naprawdę montaż to jest tego bajka urządzenia, aby to gdzieś uczepić do ramy i hejo.
Także no co, będą jutro testy polowe tego urządzenia. Zobaczymy, jak to będzie e, działało. Póki co, no, no, no jest, tak? <laughs> Co tu dużo mówić, zamontowane, aby zamontować. Gdzieś tam coś na ten wał posypie, gdzieś go przymiesza, coś tam poschodzi, żeby tyle co y, odhaczyć ten ekoschemat poplonów, to mi się wydaje, że, że jak najbardziej wystarczy. No też jeszcze jedno pytanie mam na zakończenie, już nie będę przedłużał tego filmu, bo jest już kurczę prawie dwudziesta pierwsza, bo jeszcze inseminowałem i jałówkę, złapałem betlejemce i krówkę, także mi się też zeszło trochę i nie chcę, żeby ten vlog był gdzieś o północy, to nie będę tego przedłużał mocno. Jedno małe pytanie do Was na koniec. Na jakiej prędkości tarczy, bo wiem, że moi widzowie mają takie siewniki do poplonów, na jakim tam na sterowniku, na cyferce, żeby trzy metry rzucało, czy na jedynce, czy na dwójce? To jest właśnie pytanie do Was. Żeby tak na trzy metry sięgać, czy też walicie szerzej, po prostu co któryś przejazd go włączacie, no to, to, to tylko się zapytać, bo jeżeli chodzi o obsadę, no to metodą prób i błędów niestety trzeba dojść, bo to będzie mieszanka kilku roślin, także no, tak to ma wyglądać. Więc tyle ode mnie w dzisiejszym materiale, takim na szybko. Widzimy się jutro, jutrzejszego dnia i testy polowe tego urządzenia e, wcielimy w